Witam Was w moim warsztacie. Właśnie warsztacie, a nie studio. Na pewno to nie jest studio, ani pracownia. To jest warsztat dlatego, że od 70. lat tu był warsztat. Taki warsztat, wiecie, ze stołem, z imadłem. Robiło się tu różne stolarskie, ślusarskie przede wszystkim rzeczy. Mnóstwo gratów to było. Ledwo można było przejść, to jest nie do uwierzenia. Ja bardzo lubiłem to miejsce i zachodziłem też, żeby coś zrobić czasem przy tym imadle. Stół zresztą jest gdzie indziej i nadal z niego korzystam. No ale parę lat temu postanowiłem, że to miejsce zmieni funkcję i od tej pory mogę tutaj pracować. Bardzo dzięki, Grzegorz, że pomogłeś mi adaptować tą przestrzeń. Jest tu ciepło w zimie, jest tu przyjemnie. No właśnie, i tak skończyliśmy ten remont. Były białe ściany, trochę wydawało mi się zbyt sterylnie, więc postanowiłem, że musi tutaj coś jakimś kolorem wystrzelić i wystrzeliło z tej ściany za mną. To jest taki ścianol, który Stachu Maciejewski zaprojektował i razem zrobiliśmy. To jest jeden z takich elementów, które też nawiązuje do charakteru tego miejsca przed remontem. Dobra, no i zrobiłem różne rzeczy tutaj, na przykład ten blat to jest stary kuchenny blat, który wyczyściłem do tego stopnia, jak uważałem, że będzie jeszcze ładny i tak będzie sprawiał wrażenie starego. Powoskowałem i jest fajny. Niestety nóżki są z Ikei.
Są różne inne stare rzeczy, na przykład ta lampka, która tam się świeci teraz, to jest lampka warsztatowa, która właśnie tutaj leżała. To jest taka lampka, którą można poświecić sobie w różne zakamarki. A to jest statyw od mikrofonu. Ja ją musiałem naprawić i teraz ładnie mi świeci. Co tam jeszcze? No hebel. Hebel zdaje się też tutaj był pośród szpargałów rozmaitych. To jest tak zwany spust i jestem z niego bardzo dumny. Piękny przedmiot, piękny kawałek drewna. Cudowna sprawa. No dobrze. Jest tu kilka inspiracji sztuką. Jest Malewicz, jest przede wszystkim Henry Moore i jego pracownia. Właśnie po to, żeby... To jest niesamowite zdjęcie. Byliśmy na wystawie i to jest tak naprawdę folder tej wystawy. Zdjęcie jest przepiękne i przypomina mi, po co jest to miejsce. To znaczy ja mam tu pracować. Wprawdzie w tym miejscu moim jest znacznie mniej nabałaganione, ale to pewnie dlatego, że ja pracuję falą, a nie materią. Okej, Banksy, wlepka z Palestyny. Jakaś pamiątka też z Paryża tutaj się zaplątała. Art dekoska reklama oleju silnikowego. No i tak to mi tutaj towarzyszą te kolorowe elementy, ale generalnie jest tu bardzo ascetycznie. Ja sobie tutaj teraz usiądę na fotelu. Jest tu bardzo estetycznie, bo potrzebuję tu skupienia i tak naprawdę to ćwiczę, gram na gitarze, czasami siadam tu z laptopem, próbuję napisać jakiś tekst. Aha, jeszcze jedną rzecz miałem wam pokazać. To jest ta gitara. To jest ta gitara, moja miłość. Kupiłem ją parę lat temu. Ona bardzo pasuje do tego miejsca, dlatego że tak jak to miejsce i ten warsztat jest z lat 70. Ona nie jest za dobrym instrumentem, ale ja pokochałem tą gitarę i odwdzięczyła mi się przy robieniu płyty Tata Adama, bo tam kilka rzeczy nagrałem na niej. Myślę, że fajnie zabrzmiała. No więc posłuchajmy piosenki z tą gitarą, właśnie z tą gitarą. Nigdy jej nie sprzedam. Napisz mi o miłości. Gram kilka dźwięków z solówki, posłuchajcie.